Siemanko, z tej strony Virusek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek z dnia z życia moderatora. Jest już drugi odcinek. Jest ze mną dzisiaj, ze, jest ze mną dzisiaj e, helper e, Ten Vision.
No siema.
No i po prostu będziemy pomagać graczom, jak i sprawdzać e, podejrzanych. No i co, może tepniemy się do jakiegoś losowego pierwszego gracza. Może nie będzie ten typek. I jak się okaże, że to nie jest, yy, że jest czysty, to po prostu przerwę nagrywanie i wrócę do was, jak już kogoś znajdziemy. I chciałem dodać, że dziesięć, dziesięć łapek w górę. Yy, To, na jest, to jest na YouTubie yy, kolejny odcinek z tej serii. Na, na pewno wbijecie. Jak w godzinę wbiliście pięć łapek w górę, to dziesięć też tak podobnie będzie. Mm. A miałem tego wanisza wyłączyć, dobra. Wiecie co? Sprawdzimy innego. Wracam do was za chwilę. Już jestem, patrzcie, mamy cheatera X X Use. Patrzcie jaki, no to patrzcie, patrzcie. Patrzcie. Chyba że teraz go wyłączył, nie? Czekajcie. O, teraz wyłączył, no. Ale miał antyknoka. Sprawdzimy go sobie. E. Czekajcie, on znowu to wyłączył, czy mi się wydaje? Czekajcie. Taki trochę mały ten, ten, ten knok, no ale dobra, nieważne. Więc... Kurczę, lagi. Więc już przygotuję komendę. Tylko poczekam, aż mi się logout skończy, żeby, żeby nie umrzeć, bo są takie błędy, że jak się kogoś tepnie na, yy, podczas walki, to się ginie. Ale to już będzie ogarnięte. Dobra, sprawdzam go. Więc yy, podstawowy, czy się przyznaje do cheatów. Trzeba napisać. Przyznaję. No widzicie, jak łatwo poszło.
No jeszcze zginął. E, nie wiem, kto tutaj weźmie, ja ich nie będę brał. Więc wyłączam nagrywanie, widzimy się przy kolejnym typku. Już jestem, właśnie zbanowałem typka za reklamę i jakiś inny gościu pisze mi, że Lolek prawdopodobnie ma antyknoka oraz aurę. To oczywiście sprawdzimy. O kurczę, nie wiem, fuck. Ale to zwaliłem. Dobra. Antykno, anty, antyknok. Anty... Dobrze powiedziałem? Chyba dobrze, prawda? Teraz wyłączył. No nie, ale widzieliście, że był antyknockback. Dobra, wiecie co? Biorę go do sprawdzania. O fuck, nie tego nie... Jest, nie zabiło mnie. Nie, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie na stówę. Na stówę. No, tak, no, już, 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 czekajcie. Ej, jesteś? Dobra. Lolek. Przyzna... Ej, jesteś? Ten Vision. Czekajcie. A, dobra, sorki, on sprawdza tam. Mm. Nie mam żadnych H... On zlogał, czy mi się wydaje? Nie, już myślałem. S T P. Dobra. Zapraszam na T S trzy. Oczywiście nie wbiję. Jak wbiję, to... Mm, to do was wrócę. Już jestem, właśnie typek dostał bana, per-, perma za oszukiwanie, ponieważ najpierw powiedział, że się nie przyznaje, a potem zmienił zdanie, a za to jest perm, więc ma bana. No i co, już dwóch yy, cheaterów złapanych i szukamy dalej. A teraz właśnie będę sprawdzał mm, inną osobę na czacie. Muszę pomóc drugiemu helperowi, ponieważ, mm, ponieważ y, chyba gościu ma ukryte cheaty. Muszę trochę pomóc. Więc y, rezultaty przedstawię wam za chwilę, jak go sprawdzę, więc cięcie. Y, no właśnie, zbanowaliśmy tego typa. Po prostu jak kazałem mu klawiaturę ekranową wyłączyć, to się przyznał.
User joined your channel.
Ale i tak dostał perma na... Y, dostał perma, ponieważ oszukiwał. Więc dobra, znajdziemy kolejnego, to do was wracam. To cięcie.
Siema.
Już jestem. Y, właśnie dostałem y, informację, że możliwe, że Mm, że mo- możliwe, że mm, tutaj gdzieś... O, że Kaszana może mieć cheaty. Więc to sobie sprawdzimy za chwilę. Znaczy teraz sprawdzimy, prawda? No, widać, jest nie, niezła masuwa. A, lagi! Dobra, czterech jest. Nawet pięciu. Mm. I co on tu może mieć? Hmm. E, czekajcie, czy ten Piotrek ma antyknoka, czy mi się wydaje? Czekajcie. E. E. Okej. Czekajcie, bo... To mi się wydaje, że na jakieś skrypty, to są jakieś skrypty, nie? Ja to sprawdzę, go za chwilę sprawdzę. I jeszcze tego kaszanę. Wiecie co? Poproszę helpera, żeby... Żeby mi kogoś tutaj sprawdzili. A ja na sprawdzanie biorę tego Piotrka. Nie, jak on się nazywał? Chyba mister Piotrek, tak. Ja go biorę na sprawdzanie. Um, więc wrócę do was, jak już będą rezultaty. Już jestem. Typek się przyznał. Damy mu bana. Um, napisał, widzicie, yy, tutaj się spytam, czy się przyznaje. Napisał tak, a co? Więc dostaję bana. I yy, i mam laga kompa. Nie, już myślałem, dobra. I sprawdzimy sobie jeszcze yy, kaszanę. Hmm. Kurczę. Yy, oto tego właśnie typa. Sprawdzę, czy ona, czy w ogóle ma jakiegoś antyknoka. Koniecznie chcę go zabić, o to chodzi. Yy. Yy, nim też się potem zajmiemy. Dobra. Sprawdź. Znowu te lagi. Mm. Kurczę, nakt. Nie. Dobra. Więc jeśli on się przyzna, on czy tam ona, no to mamy już, yy, mamy już, yy, o, widzicie? Też się przyznał, dobra. Więc, yy, o kurczę, czekajcie, bo Więc jeszcze mm, myślę, że tych dwóch zobaczymy. I, yy, i to będzie wszystko, dobra. Wiecie co? Ja teraz y, zrobię cięcie i możliwe, że sprawdzę tego pądzika, więc cięcie. Dobra, pądzik już wyszedł, więc go nie sprawdzę. Yy, I właśnie zbanowałem też yy, jakiegoś typka za reklamę innego serwera na czacie. Yy. A wiecie co, tak dla jaj sobie sprawdzę, może chociaż jeden będzie typek, który, yy, który mi się nie przyzna. Będzie fajnie. Jak się nie przyzna. Może, może, może sobie w końcu kogoś sprawdzę. Bo chyba już, nie wiem, dziesięć osób, ym, które sprawdzam, się przyznają. A chciałbym trochę się pobawić. Nie jestem czysty jak... Aha, dobra. No trochę nie, nie, nie zrozumiem jednego, nie, nie zrozumiem jego wypowiedzi. Myślałem, że mu chodzi o to, że, że nie jest czysty. Mógł dodać przecinek, to już było wszystko jasne. Jezu, jak on spami. No dobra, nieważne. Team Spike, jaki typ. Dam mu pięć minut na pobranie. Ja, ja napiszę, że nie jest Skype'a, po, po prostu... Ym, po prostu jest to, jest to mój prywatny Skype. Nie, nie chcę na razie robić mojego takiego publicznego. I po prostu mam taki spam na tym Skype'ie, że po prostu się nie da żyć. To pokaż mi w regulaminie. Mhm. Dobra, zrobię wyjątek. Zrobię wyjątek. Więc dobra, ja już y, robię cięcie. Jak go sprawdzę, to do was wracam. Jestem. Y, typek dostał bana. Chyba po, po dwudziestu minutach, ponieważ sobie ja, ja robił. Ale w końcu daliśmy mu bana, więc jeszcze myślę, że jeden typek. I na tym zakończymy dzisiejszy filmik, więc cięcie. Dobra, jestem. Dostałem zgłoszenie, że tutaj ten typek pra- prawdopodobnie ma coś. Jakieś cheaty. I ciekawe, czy przyjdzie. Aj, lagi. Czekajcie, bo idzie tu. Idzie. Nawet, już go od razu biorę na sprawdzanie. Jak się nie przyzna, to... To ja go nagram chyba. Nagram z nim całą yy, rozm rozmo rozmowę.
Ja to cały czas nagrywam. Mm. Nie mam cheatów. Co zlogał? Nie, już myślałem. Dobra. Um, zapraszam na T S trzy. I P mu podam. Czemu nie? No gdzie on jest? Aha, tu stoi, dobra. Jaki debil. Niech tu będzie, nigdzie nie idzie. Ja już y, na Skype'a nie wchodzę dla, na przykład dlatego, że yy, że właśnie mogą być cyrki. Co mi tak ucieka, to ja nie wiem. Postanowiłem, że zrobię cięcie, ponieważ gadałem z nim jeszcze chyba pięć minut. Znaczy nie gadałem, próbowałem się połączyć. Yy, aż w końcu mi się udało, więc nie będę tej całej procedury wam pokazywał, ponieważ to zajęło dwadzieścia minut. Yy, ale postanowiłem, że wytnę najlepsze momenty, ponieważ są wielkie jaja. I teraz właśnie je możecie zobaczyć, więc zapraszam do oglądania.
No nie mam swoich koksów, miałem trzydzieści dwa.
Ukośnik depozyt. Coś. Tak przeklinać lubisz.
Lubię i ty to nagrywasz pewnie jeszcze.
Skąd wiedziałeś?
O nie!
Co? Bo ja vloga nagrywam. A ty też, no dobra, spoko. Um, dobra, weź cofnij. No, nie zamykaj mi tego. Uruchom mi to. Dobra, tak naprawdę to żartowałem, nie nagrywam. <laughs> Albo pobawimy się inaczej. Weź ten folder. Cofnij. Cofnij. I wiesz co? Zaznacz te wszystkie pliki, te twoje, te, te, o te. I weź je usuń.
Po co?
No usuń, spokojnie. Potem sobie przywrócisz.
Powiedz jak.
Teraz prawym usuń.
No nie, bo ty mi każesz to wszystko usunąć, bo mi komputer wyjebie.
<laughs> No, ale to sobie przywrócisz, w koszu będziesz miał. Po prostu się okaże, które, który, na którym grasz.
Kurwa, to już ci mogę to pokazać, Ba, nie musisz. Nie musisz.
No i usuń to wszystko.
Stary, ale...
No widzisz, grasz na tym fajnie, dzięki. Jaki ty masz nick? Mark, coś tam, coś tam, tak?
Nie!
Co? A co?
Nie!
Co się stało?
Nie, no panujesz mnie za nic.
Jak za nic? Masz huzuni.
Nie mam huzuni!
Jak to nie masz huzuni? A co masz? Pochwal się. <laughs> A kliknij prawy shift. Tylko tak serio kliknij, nie? Aha, pewnie udajesz.
Co?
No to jest pewnie lewy klikasz.
Nie klikam lewego. A jak się przyznam do tych haksów?
Aha. A co, a przyznajesz się?
Dobra, masz.
No i tak masz, patrz. Więc dzięki.
Haha, dzięki! Będzie twój filmik na YouTube'a.
On twój też, zapraszam. Kanał Virusek C S G O nie tylko czterysta subów. Zapraszam. Ach, ten filmik długi wyjdzie. Dobra, cześć. Ja nie mogę, jaki typek. <laughs> Jak się rage'owało wszystko, nie? Ten, ten filmik oczywiście przyspieszę, nie? E, bo chyba nie chcecie takiego długiego oglądać. Ale to będzie na tyle, ym, bo już znaleźliśmy tych czterech czy tam pięciu. I po prostu to wystarczy, nie? Bo i tak materiał będzie długi. Więc dziesięć, dziesięć łapek w górę to będzie kolejny filmik na YouTubie z tej serii. Więc to wszystko. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.